Putin często dużo mówi, ale kluczowe bywa, kiedy milczy. Powiedział coś, ale moim zdaniem próbuje wyprzedzać wydarzenia, podobnie jak kilka tygodni temu. Był wyraźnie zaniepokojony chęcią Europejczyków do wykorzystania zamrożonych aktywów dla Ukrainy. I w tej demonstracji myślę, że próbuje trochę przekonać Trumpa do siebie, który z pewnością był ostatnio bardziej sfrustrowany Kremlem niż powiedzmy 6 miesięcy temu podczas wizyty na Alasce, szczytu i tym podobnych wydarzeń. Mam na myśli, że oferując wykorzystanie części zamrożonych aktywów posiadanych przez Stany Zjednoczone, okazuje się pewną dobrą wolę wobec Bliskiego Wschodu, Palestyny i tego regionu. Oczywiście on nadal atakuje Ukrainę, a jego działania różnią się od jego słów. Więc myślę, że to w równym stopniu wynika z pewnego stopnia pragmatyzmu Kremla, Putina, jak i z prawdziwej dobrej woli, aby wesprzeć Palestyńczyków lub rozwiązać długotrwały kryzys w Gazie.